Co mnie tutaj najbardziej zaskakuje? Fakt, że na ulicach nie ma żadnego śmietnika. I generalnie możesz podejść do sklepu i przekazać swoje, że tak powiem, śmieci do wyrzucenia i każdy ci to wyrzuci. Natomiast nie wiem jak wy, ale ja po prostu mam coś takiego, że to są moje śmieci i jest mi totalnie głupio, żeby wejść do sklepu jakiegokolwiek, nawet gdzie tam nie kupiłaś, dać to i proszę mi to wyrzucić, że wiecie, po prostu mi to strasznie brakuje tego i tak się czuję totalnie głupio i tylko chodzimy z takimi rzeczami w rękach, chociaż oni nie mają aż takiego problemu, ponieważ oni nie jedzą, nie piją na ulicach. Jeśli są takie knajpki, które są otwarte, no to od razu ci pani mówi, z której strony masz stanąć i tam masz wydzieloną strefę, że możesz to szybko zjeść i wtedy możesz iść na ulicę.
A wiecie, co mnie najbardziej dziwi? Że faceci noszą tutaj torebki. Prawie wszyscy.
Wam, bo przed restauracjami są takie inspiracje talerzy, które można wybrać w restauracji. I powiem Wam, że one dokładnie tak samo wyglądają, kiedy je zamówimy, identycznie ułożone. I ja powiem Wam, co nie, że to jest najlepsze, co może być, bo my
No. Bo ja nie chcę nigdy czytać. Ja skąd ja mam wiedzieć, jak to wygląda? To nie wygląda dobrze, te plastiki, to prawda, ale przynajmniej jak ktoś człowiek pewnie przyzwyczai do tego, to już od razu wie, co potrzeba.
to nie wie... Nie, my czasami w Polsce się zastanawiamy, jak dane danie będzie wyglądało. I jak widzę coś takiego, no to od razu wiem, czy ja to chcę zjeść, czy ja tego nie chcę zjeść, czy może coś innego bardziej przypadło mi by do gustu. Ale dziwne jest to, że oni nawet napoje pokazują, nawet jak wygląda woda, zaraz wam pokażę.
Coś w sklepie i jakieś są żelki, zdjęcie jest na opakowaniu, one się niczym nie różnią od tego zdjęcia. Nawet na zdjęciu opakowanie mają ten sam rozmiar, co na opakowaniu.
Moi rodzice prowadzili dom weselny i całe dzieciństwo im tam pomagałem. No i zawsze moja mama jakby dużo sałatek robiła i musiały być, no bo jest wesele, stół musi być zastawiony, tego oczekiwali klienci i cała polska kultura i w sumie do dzisiaj tak jest. Więc ja jej całe życie mówiłem, plastikowe. I co? Proszę, odkryłem w Japonii plastik. Nakryć z górą sałatkę, tak.
Tak, oni i tak tego nie jedzą, a widzą, że na stole jest. Ty byś miał mniej roboty.
Ile zaoszczędzone, ekologii ile. To jest rozwiązanie tam.
Muszę Wam to pokazać, bo długo zastanawiałam się, co to jest mrożone owoce i bęk. Podchodzicie do takiej maszyny, wkładacie do środka i ona Wam na miejscu robi smoothie. To jest tak dobre. Ja się pytam, dlaczego takich rzeczy jeszcze u nas nie ma. Zwłaszcza, że to jest w sieciówkach, w 7-Eleven. I mówię Wam, obłędne.